Dobra. Okej, nie ma to jak pracować w tandemie z synem.
Tak jest.
W jakim wieku pan ma dzieci?
27, syn, córka 24.
A? Jak było z tymi łańcuchami?
Z łańcuchami, no wie pan, miał być to wspaniały, wspaniały happening.
Jak pan... Mm.
Po raz pierwszy pokazanie czegoś, że buntujemy się, nie zgadzamy się z czymś, dlatego pomysł był taki, że po prostu przyjedziemy, złapiemy się nie tylko za ręce, ale opasamy my się łańcuchami i staniemy wokół Sejmu, pokazując swoje po prostu niezadowolenie.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Albo możemy przyjechać i 500 tysięcy przejść, no i co z tego?
Mm.
A rządzący się kompletnie tym nie przejmują, dlatego miało być to właśnie pokazanie na zasadzie tego happeningu, a wyszło tak jak wyszło.
No właśnie. Mm. Mm.
No niestety, no.
Mm.
Nie spodziewaliśmy się jedynego, że pani marszałek posądzi mnie o to, że ja będę, przepraszam bardzo, w Sejmie się wygłupiał albo nie wiadomo co robił.
Mhm.
Dlatego jak się ludzie dowiedzieli, że dziesięcioosobowej, bo takie było pismo do pani marszałek, dziesięcioosobowej delegacji pani marszałek nie chce wpuścić na galerię, to po prostu ludzie dostali, że tak powiem, szału i to, że dobrze się to w taki sposób skończyło, żeśmy starali się nad tym zapanować, no to dobrze, że to zostało w taki sposób, że tak powiem, opanowane przez nas.
Mm. Mhm. Mm. No szału.
No.
Znaczy spodziewał się pan, że w niepodległej Polsce marszałek Sejmu może nie wpuścić Solidarności, przewodniczącego Solidarności?
A bolało to mnie i nie tylko mnie, dlatego ludzie byli tacy wściekli, bo wycieczki przyjeżdżały z Polski, wycieczki wchodziły, chodziły.
Mm, mm,
A z drugiej strony pani marszałek nie miała żadnych podstaw do tego, żeby posądzać mnie czy osoby, które ze mną by weszły, bo to miało być delegacja 100-200 osobowa, tylko 10 osób. Przecież mamy listę, którą wysłaliśmy do dyrektora pani marszałek.
mm, mm. No tak.
Przecież ja nie pierwszy raz, przecież ja byłem ostatnio bardzo często w Sejmie, bo czytałem projekt ustawy i o płacy minimalnej obywatelskiej 30 marca. Przepraszam bardzo, to ja się zachowałem niegodnie w Sejmie, czy pan premier, przepraszam. Myśmy naprawdę starali się i też była delegacja związku i nigdy nie posądzałem pani marszałek, bo myśmy się spotykali, dawałem mi podpisy jedne i drugie, że po prostu zrobi taki numer. Nie wiem, czy to faktycznie też było na zasadzie prowokacji, tak jak 30 marca, jak powiedziałem panu premierowi, ja mówię, to ja się nie gniewam, ale się boję to w tej chwili, co się dzieje tam na zewnątrz, nie? Bo przecież tłum się rządzi swoimi prawami i są różni ludzie, są opanowani, a są tacy po prostu, którzy nie wytrzymują pewnych emocji.
Tak.
Dlatego przykro mi było, a to, co już zrobił pan marszałek Borusewicz, no to już po prostu utwierdziło mnie w tym, że faktycznie, że w Polsce demokracja, wie pan, to się kończy w momencie wrzucenia kartki do urny, a kolejne 4 lata to już jest dyktat.
Mhm.
A widzimy to na przykładzie chociażby działań Komisji Trójstronnej.
Mhm.
Dzisiaj też nasz pan minister Kosiniak-Kamysz poinformuje, że płaca minimalna jest tyle, ile powiedzieli, 1600 i koniec, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli de facto przychodzimy na spotkania po to, żeby tylko usłyszeć informacje, a my chcemy w tym wszystkim w jakiś sposób pozytywny uczestniczyć, nie?
Mhm. No więc właśnie, uczestniczyć. W jaki sposób, nawet już nie chodzi o Solidarność, ale obywatele mogą uczestniczyć w Polsce we władzy.
Widzi pan, wybory są po to, aby władza w imieniu społeczeństwa, które ją wybiera, sprawowała władzę, ale zaznaczam w imieniu społeczeństwa.
Mhm.
Ale są takie obszary, które dotyczą wszystkich Polaków, w przypadku 67 w cudzysłowie, idźmy na skróty, to dotyczy wszystkich Polaków i po to właśnie ten parlament kiedyś wymyślił ustawę o referendum, żeby z niego korzystać.
Mhm.
I to była bardzo ważna sprawa dla wszystkich Polaków, czyli ponad 15 milionów ubezpieczonych i przyszłych, którzy za rok będą wchodzić na rynek pracy.
Mhm.
I na tej podstawie Polacy mają prawo uczestniczyć, wypowiadać się w ważnych sprawach. Czyli myśmy do tego podeszli w sposób demokratyczny, korzystaliśmy, chcieliśmy skorzystać z tego, a rządzący powiedzieli nie.
Mhm. Mhm.
Oni uważają inaczej, że oni zostali wybrani, oczywiście wchodząc tylnymi drzwiami, ja mówię w cudzysłowie tylnymi drzwiami, dlatego że przed wyborami nie mówili nic, że będą reformować system emerytalny, że będą podnosić wiek emerytalny, bo gdyby to powiedzieli, to różnie mogłyby wybory wyglądać.
Mhm. O system emerytury. Mhm.
Nie mogłoby być tak, mogło być tak albo inaczej. Dlatego boli, boli, boli nas to, że mimo to, że nie chcemy, że tak powiem, demonstrować, manifestować po ulicach, korzystamy z naszego prawa, które nam przysługuje, zbierając 2 miliony podpisy, a mimo to rządzący mówią absolutnie nie, to podpisy do niszczarki, do kosza. My wiemy lepiej, co jest lepsze dla społeczeństwa i najgorsze jest to, że oni mówią, że robimy to dla dobra społeczeństwa i w imieniu społeczeństwa.
Mhm. Boi się pan spałowania?
Ja się nie boję pałowania, jest mi tylko przykro i powiem w taki sposób, że nawet najbardziej są jakieś granice, których nikt nie powinien przekraczać. I najbardziej zasłużona osoba nawet dla Polski, dla naszego kraju nie powinna takich słów wypowiadać, bo my bronimy interesów pracowniczych i staramy się już nawet nie realizować postulaty z 80 roku, w których to postulatach jest nawet obniżenie wieku emerytalnego, które to pan prezydent Wałęsa nie zrealizował, a teraz chce nas pałować i traktuje nas jak zwykłych bandziorów lub chuliganów z takiej wysokiej półki za to, że my chcemy bronić praw pracowniczych i naprawdę nie robimy nic takiego, żeby takie słowa z ust byłego przewodniczącego Związku i prezydenta padały.
Mhm. Mhm. No to jest rzeczywiście dziwne, że to powiedział, ale jak pan powiedział o 80 roku i postulatach 21, to pamiętam wtedy powstał taki dowcip, co to są postulaty robotnicze. Nie wiem, czy pan pamięta to.
Nie, nie, nie.
Postulaty to są żądania robotników realizowane po 100 latach.
No tak, można tak powiedzieć, że jeżeli chodzi o postulaty, tylko wtedy w tym 80 roku to ci robotnicy, którzy dzisiaj, niektórzy są dalej w Związku Zawodowym Solidarność, którzy nic nie chcieli, nic dalej nie chcą, nie są, przepraszam bardzo, działaczami związkowymi wysokiego szczebla, nie są politykami, oni po prostu od serca chcieli zmienić system, chcieli pomóc w życiu normalnego pracownika, normalnego robotnika. A wtedy ci niektórzy, którzy byli w Solidarności, w tym wielkim ruchu i w Związku Zawodowym, mieli już tu z tyłu głowy coś innego. Zmienić władzę i oni chcą wejść do tej władzy. I na plecach tych robotników weszli do tej władzy, a teraz przewodniczącego związku i Związek Zawodowy Solidarność chcą pałować albo nie wpuszczać do parlamentu demokratycznego, nie do swojego domu, tylko do parlamentu naszego, wszystkich, wszystkich Polaków. To jest po prostu chore dla mnie i ci ludzie po prostu zapominają, skąd się wywodzą i nie są w parlamencie i nie był pan prezydent Wałęsa prezydentem dlatego, że się nazywa Lech Wałęsa, mimo jego zasług indywidualnych, ale przede wszystkim to, że to był jeden wielki ruch. Ja jako Piotr Duda nie znaczę nic. Ja jestem przewodniczącym związku. I gdyby nie członkowie związku, gdyby nie wszyscy te osoby, 2 miliony osób, które się podpisały po tym wniosku, to ja nie znaczę nic. Ja tylko jestem ich reprezentantem. I każdy o tym powinien pamiętać. Każdy polityk, czy to obecny prezydent, czy obecny premier. Władza nie jest dana na zawsze i w każdej chwili społeczeństwo może zmienić swoje poglądy, zmienić władzę. Widzimy, co się w tej chwili dzieje.
Myśli pan, że społeczeństwo zmieni poglądy i zmieni władzę?
Mam nadzieję, że na przykładzie tego, co się dzieje, mam nadzieję, że będzie to w normalny sposób. Ja tu nie mówię o Afryce Północnej i o innych, ale widzimy w tej chwili, co się dzieje w państwach Unii Europejskiej. Mówiliśmy tak lekko, żartobliwie o Grecji, a tam Grecja na południu, ale widzimy w tej chwili, co się dzieje w Hiszpanii, państwie do niedawna, które było wzorem, przemian, dojścia do wysokiego poziomu gospodarczego i sytuacja jest dramatyczna. Ludzie wychodzą na ulicę nie tylko z tego powodu, bo oni w jakimś stopniu rozumieją, że sytuacja jest trudna, ale jak słyszymy, w poszczególnych państwach jest w kółko to samo, czyli ci, którzy zawinili, nie ponoszą żadnych konsekwencji. Ja mówię tu o systemie bankowym. Dalej się pompuje pieniądze w systemy bankowe, chociażby w hiszpański i inny, i ci ludzie kompletnie nie ponoszą odpowiedzialności za to, a konsekwencje ma ponosić zwykły pracownik, który rano wstaje, bierze śniadanie, idzie do pracy, wykonuje dobrze swoje obowiązki i on ma ponosić za to konsekwencje. To jest po prostu nie fair i tak nie powinno być, dlatego ludzie będą się buntować. Jestem o tym przekonany, że w Polsce będzie to samo. Już premier po cichu mówi, że jesień, że sytuacja w Polsce gospodarcza może iść w złym kierunku, bo widzi...
Czyli przewiduje pan bunt?
No, ja nie wyobrażam sobie, że Jeżeli rząd nie usiądzie i nie będzie z nami normalnie rozmawiał, tylko będzie nam przekazywał kolejne informacje, co ma zamiar dalej zrobić, że ludzie po prostu nie wyjdą na ulicę i nie wezmą sprawy w swoje ręce.
W jaki sposób mogą?
I dobrze, jeżeli będzie to przez kogoś, że tak powiem, organizowane. Bo jeżeli samoczynnie ludzie wyjdą na ulicę, no przypominamy sobie, no kto by sądził, że młodzi ludzie, czy w ogóle ludzie zbuntują się na przykładzie akty w taki sposób, nie? Też premier myślał, że przepraszam bardzo, stawiał się i powiedział absolutnie nie, to jest dobra umowa, w ogóle nie będę z nikim dyskutował na ten temat. Się okazało co zupełnie inaczej.
Czyli idąc dalej pana torem myśli, stanie pan na czele tego ruchu.
Jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno stanę i w tej chwili Związek Zawodowy Solidarność jest jedyną siłą, która może w jakiś sposób to zorganizować.